Cześć i czołem, dobry człowieku. Siadamy, kawka w dłoni i czytamy. Przed nami trzy pytania. Pytanie jeden. Jak można uczynić komputer jeszcze podobniejszym do ludzkiego mózgu? Jest taka tendencja, żeby tworzyć na przykład sieci neuronowe, ale co gdybyśmy go skonstruowali tak, żeby właściwie składał się z takich małych neuroników? Następnie pomówimy o tym, w jaki sposób świat przyrody kolonizuje miejsce po stopionym lodowcu. To się dzieje coraz częściej i dzieją się tam fajne rzeczy. Są istoty na Ziemi, które się wręcz cieszą, że stopił się jakiś lodowiec. Pięknie, pięknie, kolonizujemy. <laughs> A na końcu pomówimy o polityce. Konkretniej właściwie, czy czasopismu Nature opłaciło się poprzeć Joe Bidena w wyborach prezydenckich? Jakie były tego skutki? Czy nauka powinna mieszać się w politykę? A my siadamy i czytamy. Zaczynamy od elektroniki mózgopodobnej, czy też technicznie, uwaga, nowe słówko na dzisiaj, neuromorficznej. Elektronika neuromorficzna. W czym rzecz? A może zaczniemy od ilustracji, bo czemu nie? Bardzo mi się podoba to, że artykuły naukowe coraz częściej mają, no co, infografiki. To nie są diagramy naukowe, to są właściwie infografiki. Na górze mamy neurony komunikujące się ze sobą, a pod spodem próbę realizacji neuronu i synapsy, czyli powiązania pomiędzy neuronami w skali elementarnych komponentów komputera. Czyli mamy to, pamiętamy o tym, a teraz jakby tło, o co chodzi, jaki jest, jaka jest idea. Idea jest taka. Komputer jako taki powstał współczesny, we współczesnym sensie, dajmy na to w latach czterdziestych. W każdym razie wtedy wykształciła się do dzisiaj obowiązująca metoda projektowania komputerów, składających się tak naprawdę z pewnych no, kilku elementarnych podzespołów elektronicznych. Na pewno znacie te pojęcia. Słowa takie jak tranzystor. I pomijając już dokładnie, jak one działają, istotne jest przede wszystkim to, one były konstruowane po to, żeby jednoznacznie przetwarzać sygnały. Więc pierwsze obwody, i dzisiejsze zresztą obwody, weźmiemy sobie jakiś chip siedzący w środku komputera, czy to jest w karcie graficznej, czy w procesorze, czy w smartfonie jakikolwiek chip, jakikolwiek obwód, tak? Obwód zintegrowany, to tam następuje precyzyjne, jednoznaczne przetwarzanie sygnału w sposób, to się mówi nawet potocznie, zero-jedynkowy. Tu trafia jedynka, tu trafia jedynka, więc tu wyjdzie jedynka. To wszystko opiera się na tej bardzo prostej logice i przez kilkadziesiąt lat wszyscy walczyli o to, żeby to się robiło coraz mniejsze i mniejsze i szybsze i szybsze, ale żeby nigdy nie popełniało błędów, żeby zawsze działało w sposób cyfrowo jednoznaczny, żeby operowało tymi cyferkami w sposób jednoznaczny. No niby oczywiste, tak? Ale co się w międzyczasie wydarzyło? W ciągu ostatnich Strzelam dziesięć do dwudziestu lat, zrobiła się niezwykła moda, ale moda, racjonalna moda na sieci neuronowe i na duże sieci neuronowe, w każdym razie struktury działające do pewnego stopnia jak mózg ludzki, składające się z neuronów i te neurony się czegoś uczą. Na przykład neurony mają swoją historię. Jakiś tam jeden poszczególny neuron jest używany w pewien określony sposób i zmienia się. Jest nieco innym neuronem minutę później niż był minutę wcześniej. I dzisiaj tworzymy sieci, wielkie sieci neuronowe i wszystkie wielkie postępy w tak zwanej sztucznej inteligencji, o których słyszeliście, opierają się na sieciach neuronowych, ale konstruujemy je z czegoś, co nie zachowuje się jak neurony. Czyli wysiłkiem programistycznym na takim wysokim poziomie abstrakcji, na poziomie kodu komputerowego kodujemy takie właśnie zachowanie, że coś jest pobudliwe, coś jest nieco mniej pobudliwe. Coś troszkę tak reaguje na sygnał, coś troszkę inaczej reaguje na sygnał. Tak jak neurony, tak jak móżdżek. Tymczasem musimy pieczołowicie konstruować to takie miękkie momentami, uczące się zachowanie, żeby składało się z tych elementów działających, no właśnie, po prostu przepuszczających bądź nie przepuszczających prądu. Elektronika neuromorficzna ogólnie to jest próba ściągnięcia tego zachowania neuronopodobnego w dół i w dół i w dół i w dół. I tu się dzieje mnóstwo rzeczy. Ja nawet nie będę opisywał szczegółowo tego, co tutaj zaszło, bo to są skomplikowane, techniczne rzeczy, ja ich do końca nie rozumiem, szczerze mówiąc. Czytam ten artykuł od paru dni i, i, i wchodzę głębiej i głębiej i głębiej. To są mega ciekawe rzeczy, ale najważniejsza jest chyba sama idea. A sama idea jest taka, żeby, żeby właśnie, żeby zbudować takie pojedyncze elementy, na przykład potrafiące się uczyć. Uwaga, oglądamy, co tutaj się dzieje. To jest zdjęcie z mikroskopu. Patrzymy z góry na jakieś takie nadrukowane na płytce coś. Skala dwadzieścia mikrometrów, zauważcie, czyli to się może wydawać mało, ale tak naprawdę to są rzeczy tysiąc razy większe od, od takich zwykłych tranzystorów, które się drukuje na płytkach dzisiaj. No ale to wiecie, to są, to jest, to jest taki odpowiednik lat siedemdziesiątych. I co to robi? To na przykład może się uczyć. Technicznie to się opiera nie na tranzystorach, tylko na memrystorach. To jest zupełnie inny typ elementu elektronicznego. Udało im się go uzyskać właśnie w takim, no w takim, że tak powiem, w takim zastosowaniu w obwodzie. Natomiast co to robi? Na przykład możemy to karmić pewnego typu impulsami i z każdym kolejnym impulsem będzie reagowało nieco szybciej. Możemy też zrobić, żeby reagował nieco wolniej. Konkretnie memrystor panuje nad oporem, rezystancją, czyli możemy tak zrobić, żeby nam ona rosła albo malała, albo była uzależniona od ilości sygnałów, które tam wysyłamy. Krótko mówiąc, z tego naszego podstawowego elementu, który oni tutaj robią metodą drukowaną, czyli metodą znaną na całym świecie do tworzenia struktur półprzewodnikowych, oni tą metodą tutaj robią takie mini neuroniki. No i o to tu chodzi tak naprawdę. Więc to, co oni, to czym oni się tutaj chwalą, To taka, taki koszmar inżyniera. Inżynierowie bardzo lubią, jak są tego typu wykresy. Znowu nie będziemy wnikać, o co w nich chodzi, ale inżynierowie bardzo lubią, że jeżeli coś idzie po jakiejś ścieżce, ścieżce, żeby wracało po tej samej ścieżce. Czyli ładuje, odładowuje, ładuje, odładowuje. Tak? Na przykład ciężarówkę wyładowuje, załadowuje. Inżynierowie bardzo lubią, kiedy te krzywe są, że tak powiem, gładkie. A tutaj oni się chwalą tym, że te krzywe im się komplikują. Co to w praktyce oznacza? To znaczy, że wysyłam jakiś sygnał, ale on może wracać inną ścieżką. Albo wyślę go kilka razy, dziesięć razy, po pierwszym razie, po pięćsetnym, po tysięcznym zachowuje nam się nieco inaczej. Czyli coś, co w bardzo wielu zastosowaniach potraktowalibyśmy jako wadę, że nam się ten nasz element za pięćsetnym razem zachowuje inaczej niż za pierwszym razem. Tutaj to jest celowo wykorzystywane po co? No po to, żeby właśnie, żeby to się uczyło. Bo jeżeli to się za pięćsetnym razem zachowuje inaczej, to my to nazywamy uczeniem. Zwróćcie uwagę, inny zupełnie sposób myślenia o elektronice. Czyli konstruujemy nasz komputer z elementów, które nie są zimnym, nieporuszonym, perfekcyjnym, doskonałym przerzucaczem zer i jedynek, takim cyfrowo idealnym, tylko takim trochę urządzeniem powiedzielibyśmy analogowym, które nam trochę się, powiedzmy sobie to w przenośni, że nagrzeje nam się, zachowuje się nieco inaczej, tak? Czyli ma ten taki element, no, tutaj stosowany do uczenia się. I oni to potem zastosowali, zrobili z tego taki mały obwodzik, który nam rozpoznaje ciuchy. Był testowany jako sieć neuronowa na takim standardowym zestawie ikon. Zdjęcie butów, zdjęcie koszulki, zdjęcie bluzki, zdjęcie sukienki i on ma rozpoznawać, co jest czym, więc przetestowali to już na takiej małej, prostej, uczącej się sieci neuronowej. Koniec tego, taki, taki komentarz tylko na koniec, to jest jedna z przyszłości elektroniki. To, to już nie, nie ulega wątpliwości. Na pewno słyszeliście o komputerach kwantowych. To jest jakiś zupełnie inny sposób robienia komputera. Cały czas trwa walka o miniaturyzację istniejących komputerów. Walczymy o każdy nanometr, tak? Natomiast tutaj mamy zupełnie inną rzecz. Ponieważ wiemy, jakie chcemy budować programy komputerowe, to niejako dopasowujemy głęboką strukturę komputera, sprzęt, hardware, do tego, jak chcemy je stosować. No i tak, to się będzie działo. A następnie pomówimy sobie troszkę o tym i pooglądamy, w jaki sposób matka natura kolonizuje miejsce, w którym jeszcze niedawno był lodowiec. Stopniał, cofnął się, cofnęło się czoło lodowca i co? I to jest taki temat, oczywiście jest to komentarzem do globalnego ocieplenia, bo lodowce się na całym świecie rzeczywiście powolutku cofają, cofają się szybciej. No cóż, myśmy to nie chwaląc się sprawili, przynajmniej w jakimś tam dosyć dużym stopniu.
No i co? I można na to spojrzeć oczywiście z perspektywy globalnej, że, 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 że topnieją, że coś się z tą wodą będzie działo i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj patrzymy na to w skali lokalnej. I tam w skali lokalnej po prostu dzieje się business as usual. I muszę wam powiedzieć, że w pewnym sensie no przyjemniej jest patrzeć na to, jakie zachodzą procesy, kiedy coś się nowego pojawia. Tak jak na Islandii wybucha wulkan albo na Hawajach i mamy świeże poletko, ledwo co zastygłej lawy, no to natychmiast matka natura rzuca się, natura rzuca się, żeby wchłonąć to, skolonizować, zrobić tam swój domek. No i co? Jest. I po dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, pięćdziesięciu, stu latach nagle tam kwitnie jakiś ekosystem. Jest tak ze wszystkim. I tak samo też jest z tym miejscem po odsuniętym lodowcu. Więc jak to wygląda? O czym my w ogóle mówimy? To nie jest jakieś piękne miejsce, wiecie. Nie wiem, czy B B C pokazałoby nam <laughs> takie oto piękne ekosystemy. Tu mamy mapki. Jeden lodowiec nowozelandzki, cofnięty. W tę stronę mamy cofanie się lodowca. Tu jest taka piękna dolina lodowcowa, pyk, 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 pyk. Zaznaczone daty, gdzie, kiedy, co. Było czoło. Pod spodem lodowiec szwajcarski. Tu mamy z kolei, tak? Czyli tu był lodowiec na początku dwudziestego wieku. Pyk, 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 pyk. Znana historia. Na dole mamy zdjęcia. Jak to wygląda? Czyli przypuśćmy, że nam już ten lodowiec w jakieś miejsce nie dociera, no więc mamy do czynienia z tym wszystkim, co było pod spodem. A co jest pod lodowcem? No takie niezbyt sympatyczne miejsce, wydawałoby się. Kamienie, żwir, gliny polodowcowe, płyną tam strumyczki lodowato-zimnej wody. To jest taka spulchniona, przemieszana gleba. No wygląda to jak sto nieszczęść. I co tam się później dzieje? Autorzy tego badania pojechali sobie do Nowej Zelandii i do Szwajcarii, kładli takie wystandaryzowane krateczki na ziemię, zliczali, co tam w nich wyrosło i tak dalej, i tak dalej, na różnych etapach tej kolonizacji. Idealnie byłoby śledzić to samo miejsce przez sto lat, ale można niejako temu przeciw... Znaczy, no i to by było fajnie, ale można też kombinować, na przykład patrzeć, co się dzieje tutaj i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj. Tu mamy te punkty pomiarowe ich i w pewnym sensie cofamy się, tak, cofamy się w czasie. Śledzimy ten proces na przestrzeni stu pięćdziesięciu lat, mimo że spędziliśmy tam tylko dwa weekendy. Okej, i co tam się dzieje? I tam się dzieją fajne rzeczy. Bardzo się przyjemnie o tym czyta, zwłaszcza kiedy przeczytałem, że jest grupa roślin, którzy się nazywają inżynierami ekosystemów. Na początku myślałem, że tam ludzie coś kombinowali, ale nie, nie, nie. Inżynierowie ekosystemu, Ecosystem Engineers. To są, słuchajcie, rośliny pełniące przeważną funkcję w tym wszystkim. No bo zobaczcie, mamy stok. Gliniasto, kamienisto, żwi-, żwirzasty stok. W dodatku tu jest lodowiec, czyli wiosną zaczyna to ściekać wszystko, spływać. No i ciężko by tam się było utrzymać. Jakaś taka biedna roślinka, która by próbowała na takim stoku lodowcowym wzrastać, no to niewykluczone, że zostałaby zmyta z jakimś tam, z lawiną błotną, jakimś tam potokiem i tak dalej, i tak dalej. Tu wkraczają inżynierowie ekosystemu. Co to są za rośliny? To są rośliny, które spełniają kilka bardzo ważnych cech jednocześnie.
Po pierwsze, chętnie rosną w takim miejscu, bo nie wszystkie rośliny, nawet jak nasionko tam, tam wyląduje, będzie chciało tam rosnąć. One chętnie rosną w takich miejscach, na takich glinach polodowcowych, ale to są nie byle jakie rośliny. Na przykład wypuszczają dużo korzeni bocznych, żeby się zakorzeniać. Dalej, z tych korzeni mogą wypuszczać pędy. Nie każda roślina to potrafi, a te potrafią. Takie, takie rozłogowe struktury tworzą i mogą pączkować gdzieś tam z bocznych pędów. Dalej, mocno związują glebę. Krótko mówiąc, mamy kilka takich gatunków. W Nowej Zelandii to będą inne, w Szwajcarii to będą inne, pełniące bardzo ważną funkcję. Tu jest taka, taki komiks ilustrujący kolejno, co się dzieje. Na początku mamy świeżą glinę, nic się nie dzieje. Później wkraczają takie zupełnie pierwsze jakieś porosty, jakieś sinice, bakterie, tak? Jakiś kożuch zielony się robi. I później prawdopodobnie na sygnał chemiczny tych pierwszych pionierskich gatunków pojawiają się inżynierowie. I inżynierowie niczym się nie przejmują. Na przykład potrafią rosnąć jeszcze jakiś czas nawet przysypane gliną. Takie gatunki. I to sobie rośnie, rośnie, rośnie i w pewnym momencie gleba jest ustabilizowana. Czyli na pewnym etapie rozkrzewiania się tego wszystkiego to się stabilizuje. Czyli no, inżynieria ekosystemu. Po prostu mieliśmy niestabilny stok, teraz mamy stabilny stok i później rośnie już wszystko inne. Krzoki, nie krzoki, wierzby piękne i tak dalej. I przyjemnie mi się o tym czyta, przyznam się, bo e, znowu mamy taką tendencję jako ludzie do, do bambinizmu. To się mówi bambinizm, tak? O, jakiś śliczny jelonek Bambi, tak? Że wzruszamy się przyrodą i próbujemy nakładać na nią nasze własne kryteria estetyczne. To jest ładne, to jest brzydkie, tak? Jelonek fajny, jelonek rozszarpywany przez jakieś stworzenie niefajny, tak? Martwy, gnijący jelonek brzydki, żywy jelonek ładny. Tymczasem matka natura nie myśli tymi kategoriami. Natura działa po swojemu, w nie zawsze przyjemny, ale zawsze bardzo skuteczny sposób i gnijący jelonek świetnie, tam też kwitnie jakieś życie. Osuwisko polodowcowe świetnie, tam też kwitnie jakieś życie. Wulkan wybuchło, polała się lawa, zastygło, świetnie, tam też kwitnie jakieś życie. Natura sobie poradzi. I czytając o tym, o tych sieciach komunikacyjnych, o tych sygnałach chemicznych, jednak bierze mnie podziw, muszę wam powiedzieć. To jest, my powoli tak naprawdę dopiero zaczynamy to poznawać. Szybka analogia na koniec. Kiedy się czyta o tym, moje skojarzenie było z zacięciem. Z zacięciem na skórze. Zobaczcie, że leczenie zacięcia na skórze to nie jest jakiś tam sobie proces. Wszyscy tam lecą, zatykają to miejsce i wszystko będzie dobrze. To są kolejne etapy, tak? Płytki krwi zatrzymują krwawienie, zlatują się limfocyty, zatrzymują infekcje, później się zlatują te komórki krwi, skóry, żeby, żeby namnażać się, żeby za, zapełnić to. No to jest pewien skomplikowany proces.
Jak, w jaki sposób przebiega? Dzięki komunikacji. No więc tutaj w zasadzie dzieje się to samo. Nie ma żadnego powodu, dla którego te gatunki nie miałyby ze sobą współpracować. Współpraca jest znanym zjawiskiem w biologii. W związku z czym to, co tutaj obserwujemy i naprawdę powoli, powoli nauka zaczyna to dostrzegać, to w pewnym sensie umiejętność zaleczania zniszczeń. Zorganizowanego, uporządkowanego, zaplanowanego zaleczania zniszczeń poprzez komunikację i poprzez delegowanie pewnych ról, na przykład do inżynierów ekosystemu. Krótko mówiąc, w takiej dużej skali czasowej, zupełnie tak między nami mówiąc prywatnie, ile by tych lodowców nie stopniało, natura sobie poradzi. Znaczy my niekoniecznie, <laughs> my możemy mieć przewalone, bo my jesteśmy bardzo delikatnymi stworzeniami, chociaż i tak nie tak delikatnymi, jakby się wydawało, ale w każdym razie natura sobie poradzi. A na koniec o mieszaniu się naukowców w politykę. Dokonam <laughs> cudów samokontroli, żeby się nie denerwować, żeby nie czerwienieć na twarzy, ale to jest jedna z tych sytuacji, kiedy chciałbym wykrzyknąć, a nie mówiłem, bo o co, <laughs> bo o co chodzi? Ja się nie mieszam w politykę, tak? Oglądacie mnie od lat, niektórzy z was przynajmniej, a jeżeli nie, to zajrzyjcie. Nigdy nikogo nie poparłem, nigdy nie wystąpiłem przeciwko komuś, nic nie mówię o polityce. Mówię tylko o nauce, tym się zajmuję. No. Niektórzy mi to zarzucają. Zdarza mi się słyszeć takie głosy, że nie wolno zachować milczenia w obliczu tego i tamtego, takiego śmakiego. Być może. Ja zwykle odpowiadam na to, jeśli ktoś miał przyjemność ze mną rozmawiać o polityce, słyszał to z moich ust, że powątpiewam, czy to będzie skuteczne. Gdybym ja na przykład w tym momencie poparł jakąś polską partię polityczną, czy ja bym rzeczywiście wpłynął na ludzkie umysły, tak? Czy ja bym na was wpłynął? Przypuszczam, że wy macie jakieś swoje poglądy. Ja nie wiem, czy bym wpłynął na wasze poglądy, a wiem na pewno, że wpłynąłbym na wasze poglądy na mój temat. I taka jest moja intuicja i trzymam się tego od lat. I alleluja, czasopismo Nature potwierdziło to, co mi się od lat wydawało. Mam to czarno na białym teraz. Przy czym, co ciekawe, czasopismo Nature wystąpiło w niełatwej roli, w której krytykuje tutaj samo siebie, bo ukazał się w czasopiśmie Nature Human Behavior artykuł jakiegoś faceta z Uniwersytetu Stanfordzkiego na temat tego, co zrobiło Nature. A Nature poparło Joe Bidena w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku. I o to tu chodzi. Czyli tło jest takie. Są wybory roku dwa tysiące dwudziestego i czasopismo Nature, redaktorzy czasopisma Nature robią coś, czego nie robią rzeczywiście często, a mianowicie publikują u siebie na swojej stronie i w czasopiśmie otwarte, jawne, jednoznaczne poparcie Joe Bidena w wyborach prezydenckich, mówiąc: nie głosujcie na Donalda Trumpa, głosujcie na Joe Bidena. Dlaczego Nature popiera Joe Bidena jako prezydenta Stanów Zjednoczonych? Nie dzieje się że to, to rzeczywiście często, ale się dzieje czasami. No i pytanie, i co? I co z tego wyszło? Autor tego badania postanowił przeprowadzić eksperyment. Zebrał ludzi z internetu i przepytał ich. Patrzcie, uwaga. Jednej grupie, grupie kontrolnej, po- pokazał po prostu coś, coś, co się ukazało na stronie Nature, jakiś artykuł od redakcji Nature, że mamy nowy, o, inaczej będą wyglądały okładki naszego czasopisma, jakiś taki artykulik od grupy redaktorów Nature na niepolityczny temat. To jest nasza grupa kontrolna. I pokazano drugiej grupie ten, to poparcie Bidena. No i co? I co z tego wynika? No pierwsze pytanie, może zacznijmy od tego, jak to wpłynęło, bo o to tu chodzi, na zaufanie tych czytelników do Nature. No i wpłynęło fatalnie. Jak się zresztą możecie domyślać, zależnie od tego, jakie poglądy polityczne miał dany czytelnik. Po prawej stronie wyborcy Bidena, po lewej stronie wyborcy Trumpa. Uwaga. To, co tu widzimy, to jest poziom zaufania do Nature. Konkretnie pytanie, które zadano, brzmiało tak. Twoim zdaniem, jak dobrze poinformowani są redaktorzy czasopisma Nature, jeżeli chodzi o, o porady w tematach związanych z nauką? Istotne problemy związane z nauką, przed którymi stoi społeczeństwo. Jak godni zaufania, jak dobrze poinformowani są redaktorzy czasopisma Nature? Wyborcy Bidena i przed, i po mówią nieźle, czyli bardzo wysoko, bardzo dobrze poinformowani, dosyć dobrze poinformowani, nieźle poinformowani. Rozumiecie, o co chodzi, tak? Patrzcie, co, co się stało z wyborcami Trumpa. Przed nieźle, czyli ten jasno-czerwony kolor to jest, to, to są opinie tych osób, zanim zobaczyli, że tak powiem, tych, którzy nie zobaczyli, przepraszam. Całkiem niezły poziom zaufania. Słuchajcie, większość odpowiada, są bardzo dobrze poinformowani. Po zobaczeniu czegoś takiego pach, czyli kiedy tylko pokażemy ludziom, że redaktorzy czasopisma Nature jednym głosem popierają Joe Bidena, to wyborcy Trumpa mówią, pff, nie znają się. Tracą do nich zaufanie. W późniejszym pytaniu zrobili to samo z pytaniem o ogólne zaufanie do nauki. Dużo różnych pytań. Czy uważasz, że redaktorzy czasopisma Nature informują opinię publiczną w sprawach naukowych w sposób bezstronny? Nie. Krótko mówiąc, Nature straciło zaufanie połowy populacji amerykańskiej, potencjalnie tych, którzy do tego dotarli, popierając Bidena. Ale ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, ale działają, tak? Wpływają na umysły ludzkie. Nie. I to jest właśnie, to jest clue. Nie znaleźliśmy żadnego dowodu na to, że y, przeczytanie komunikatu o poparciu Joe Bidena wpłynęło na opinie polityczne uczestników. Nie wpłynęło. To też nie jest fizyka kwantowa. To nie jest fizyka kwantowa, że ludzie, którzy popierają Trumpa, to nie będzie tak, że zobaczą w Nature, że Nature popiera Bidena i nagle powiedzą, hmm, może rzeczywiście zagłosuję na Bidena. To tak po prostu nie działa. Nieskuteczna interwencja.
I o to w tym wszystkim chodzi. I no, szacun dla Nature, że postanowiło to opublikować, bo to moim zdaniem powinien być punkt wyjścia do bardzo poważnego bicia się w piersi i przemyślenia swojej strategii. Kurczę, no jedyne, co tak naprawdę zrobiliśmy, to podważyliśmy zaufanie pewnej grupy Amerykanów do siebie i do nauki. I później tam w tle tego wszystkiego, w tle tego wszystkiego wisi pandemia, bo później Nature się wypowiadało, noście maseczki, szczepcie się. I potem się wszyscy zastanawiają, hmm, dlaczego ludzie nie ufają Nature? Dlaczego ludzie nie ufają naukowcom? No między innymi dlatego, że naukowcy, popierając publicznie polityków i wypowiadając się na tematy polityczne, mamy tu czarno na białym, podważają zaufanie do siebie. I szczerze mówiąc, dziwi mnie troszeczkę, że wyborcy Bidena nie uznali tego za niestosowne. Ja bym się nie zdziwił, szczerze mówiąc, gdyby ten efekt spadku zaufania po zobaczeniu tego poparcia politycznego spadł także u wyborców Bidena. Nie byłoby to dziwne. Nie mnie osądzać, tak? Ja osobiście jestem bardzo wyczulony na treści polityczne. Ja nie lubię tego, kiedy w moich czasopismach naukowych redaktorzy piszą o polityce i ewidentnie obstawiają na jedną ze stron. We mnie budzi to pewne podejrzenia, że może ci ludzie rzeczywiście nie są do końca obiektywni, no ale to są, no wiecie, to są... Najwyraźniej wyborcy Bidena tak nie myślą. Czyli działa typowa mentalność klanowa. Popierają mojego kandydata, oni są super. Popierają nie mojego kandydata, nie są super. Ilość osób nieprzekonanych, bo to można by pytać, co, co się stało z tymi nieprzekonanymi. Te, te, tutaj te wyniki są, są słabsze, natomiast też są i też nie są skuteczne, czyli powiedzmy sobie tak, nawet dla osób nieprzekonanych spadek zaufania do nauki <laughs> był wyższy niż wzrost poparcia dla Bidena. Na tej zasadzie jest to po prostu nieskuteczne. No i tyle. Więc można się zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Ja wam tylko uprzejmie donoszę. Powstrzymam się od mojego komentarza. Zostanę właśnie przy moim pieczołowicie pielęgnowanym neutralizmie politycznym. W każdym razie o, donoszę więc tylko na sposób neutralny, <laughs> że wygląda na to, że naukowcy udzielający poparcia politykom nie wpływają znacząco na opinię publiczną, jeżeli chodzi o poparcie dla tych polityków, ale wpływają znacząco negatywnie na poziom zaufania do nauki i do siebie samego. A co z tym fantem zrobić? Niech każdy kombinuje we własnym zakresie. Heja!